Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Projekt Historia. W dzisiejszym materiale chciałbym Wam w skrócie przedstawić prawdziwy bat na radzieckie czołgi, czyli F V cztery tysiące pięć. Zapraszam na materiał. Pod koniec lat czterdziestych dwudziestego wieku brytyjskie Ministerstwo Wojny, czyli War Office, w skrócie W O, obawiało się, że po debiucie radzieckiego czołgu I S trzy w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku Związek Radziecki będzie kontynuował rozwój mocno opancerzonych pojazdów pancernych. W związku z tym Ministerstwo Wojny sformułowało wymagania dotyczące opracowania działa zdolnego do przebicia płyty pancernej o grubości sześciu cali, czyli stu pięćdziesięciu dwóch milimetrów, ustawionej pod kątem sześćdziesięciu stopni na dystansie do dwóch tysięcy yardów, czyli na nasze to jest tysiąc osiemset trzydzieści metrów, oraz odpowiedniego pojazdu, który mógłby je przenosić. To wymaganie doprowadziło do powstania działa pod nazwą Ordnance Quick Firing sto osiemdziesiąt trzy Tank L cztery, największego specjalnie zaprojektowanego działa przeciwpancernego, jakie kiedykolwiek stworzono. Planowano, że działo to zostanie zamontowane na nowym, ciężkim czołgu z armatą, opartym na podwoziu serii F V dwieście. Projekt ten otrzymał oznaczenie Tank Heavy Number two sto osiemdziesiąt trzy Gun F V dwieście piętnaście. Równolegle rozpoczęto pracę nad projektem, który miał pozwolić na szybkie wprowadzenie działa do działania na istniejącym podwoziu. Dzięki temu można byłoby szybko wyprodukować odpowiednią maszynę, gdyby zimna wojna nagle przerodziła się w konflikt zbrojny, a F V dwieście piętnaście nie byłby jeszcze gotowy. W tym momencie pojawia się projekt o oznaczeniu F V cztery tysiące pięć. Prace nad armatą L cztery rozpoczęły się już w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku i miały na celu zwiększenie siły ognia ciężkich czołgów. Było to unikalne brytyjskie określenie, które nie odnosiło się do masy pojazdu, lecz do kalibru używanego działa. Formułowano wymaganie, by czołg był uzbrojony w działo zdolne do przebicia płyty pancernej o kącie nachylenia sześćdziesięciu stopni i grubości stu pięćdziesięciu dwóch milimetrów na dystansie do tysiąca ośmiuset trzydziestu metrów. Zadanie to było niemożliwe do wykonania nawet dla potężnej armaty kalibru sto dwadzieścia milimetrów L jeden stosowanej w czołgu F V dwieście czternaście Conqueror. Do tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku generał brygady Stuart B. Rawlins, dyrektor generalny artylerii, doszedł do wniosku, że nie istnieje działo zdolne zapewnić taką balistyczną skuteczność. Dlatego rozpoczęto badania nad nowymi rozwiązaniami.
Początkowo Brytyjczycy rozważali opracowanie działa kalibru stu pięćdziesięciu pięciu milimetrów, które miałoby być standaryzowane z amerykańskimi systemami. Jednak nawet ono nie dysponowało wystarczającą siłą przebicia. W związku z tym uwagę skierowano na pociski o większych kalibrach, odpowiednio stu sześćdziesięciu pięciu i stu osiemdziesięciu trzech milimetrów, wyposażone w głowice o specjalnym działaniu, tak zwane High Explosive Squash Head, w skrócie HESH. W tym czasie brytyjska armia doszła do wniosku, że zniszczenie przeciwnika niekoniecznie musi oznaczać całkowite zniszczenie pojazdu wroga. Wystarczyło go unieruchomić, aby wyeliminować go z walki. Na przykład zerwana gąsienica była uznawana za zniszczenie, ponieważ pojazd został wyłączony z działania. Dziś taki efekt nazywa się M-Kill, czyli Mobility Kill, w skrócie unieruchomieniem po polsku. K-Kill oznaczałoby natomiast całkowite zniszczenie pojazdu. W tamtym czasie tę taktykę określano terminem zakłócenie, a nie zniszczenie. Pocisk stu sześćdziesięciu pięciu milimetrów H E S nie był uważany za wystarczająco skuteczny, aby zniszczyć ciężki opancerzony cel. W taki sposób, chyba że uderzyłby w odsłoniętą płytę pancerza. Z tego powodu uwaga przeniosła się na większy pocisk kalibru stu osiemdziesięciu trzech milimetrów, który zdaniem generała Rawlinsa byłby wystarczająco potężny, by unieruchomić cel i tym samym zniszczyć go, niezależnie od miejsca trafienia. Projektowane działo otrzymało robocze oznaczenie sto osiemdziesiąt milimetrów Lily White. Pochodzenie, pochodzenie tej nazwy jest nieznane. Możliwe, że jest to interpretacja Rainbow Code'u, czyli systemu kodowych nazw stosowanych przez Ministerstwo Wojny do oznaczania projektów eksperymentalnych. Przykładami są Red Cyclops, czyli miotacz ognia do F V dwieście jeden, czy Orange William, eksperymentalnego pocisku rakietowego. Jednak gdyby nazwa faktycznie pochodziła z tego systemu, powinna brzmieć White Lily. Istnieje też hipoteza, że działo nazwano na cześć pułkownika Lily White'a z Royal Army Ordnance Corps. Jednak wszystkie te przypuszczenia pozostają jednak jedynie spekulacjami, gdyż brak jest dowodów na potwierdzenie którejkolwiek z wersji. Oficjalne oznaczenie działa zostało zmienione na sto osiemdziesiąt trzy milimetry dopiero w grudniu tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego roku. Projekt działa został zatwierdzony i oznaczony jako Ordnance Quick Firing sto osiemdziesiąt trzy milimetry Tank L cztery Gun. W rzeczywistości dalej rozwijano wyłącznie pociski H E S, a liczba ładunków miotających została ograniczona do jednego. Armata L cztery o kalibrze stu osiemdziesięciu trzech milimetrów stała się jednym z największych i najpotężniejszych dział czołgowych na świecie i pozostaje nią aż do dnia dzisiejszego.
Od samego początku F V dwieście piętnaście był przewidziany jako nośnik działa stu osiemdziesięciu trzech milimetrów, a prace nad pojazdem rozpoczęły się mniej więcej w tym samym czasie, co nad samym działem, czyli około tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku. Pojazd bazował na podwoziu serii F V dwieście i wykazywał podobieństwa do czołgu ciężkiego F V dwieście czternaście Conqueror. Jednak wieża została przesunięta do tylnej części pojazdu. Wieża miała możliwość pełnego obrotu o trzysta sześćdziesiąt stopni, lecz ze względu na rozmiar i potęgę działa kąt ostrzału był ograniczony. Ponieważ rozwój tego ciężkiego czołgu uzbrojonego w działo sto osiemdziesiąt trzy milimetry miał zająć trochę czasu, w listopadzie tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku Ministerstwo Wojny wystawiło wymaganie na pojazd tymczasowy, zdolny do przenoszenia tej potężnej broni i wprowadzenia jej do służby w razie wybuchu działań wojennych przed ukończeniem F V dwieście piętnaście. Podobną sytuację można było zaobserwować przy konstrukcji Conquerora i F V cztery tysiące cztery Conway. Po zakończeniu śledztwa generała Rawlinsa i z rosnącym poczuciem pilności, aby jak najszybciej wprowadzić działo sto osiemdziesiąt trzy milimetry do służby, opracowano projekt pojazdu transportowa-, transportowego opartego na istniejącym podwoziu. Fragment raportu A F V Development Report z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego roku mówi: ograniczony obrót wieży, lekko opancerzony pojazd samobieżny oparty na podwoziu Centuriona o masie około pięćdziesięciu ton. Pojazd ten znany jako F V cztery tysiące pięć i mógł być produkowany już od grudnia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego drugiego roku dzięki wykorzystaniu części z istniejących produktów. Uważano, że szybka, ogra-, ograniczona produkcja jest możliwa. Jasne było też, że wiele nauczymy się o dotychczas nieznanej sztuce montażu tak dużego działa na pojeździe samobieżnym. Uwaga, pięćdziesiąt ton odnosi się do pięćdziesięciu długich ton brytyjskich, które są jednostką masy unikalnej dla Wielkiej Brytanii. Dla uproszczenia w tekście przyjmijmy po prostu tony. Jedną długą tonę odpowiada około jeden przecinek zero jedna dziesiątej tony metrycznej lub jeden dwanaście amerykańskiej krótkiej tony. Pojazd tymczasowy opierał się na podwoziu Centuriona z serii F V cztery tysiące z usuniętą oryginalną wieżą, aby zrobić miejsca dla ogromnego działa. Projekt przebiegł w dwóch etapach. Etap pierwszy, czyli Stage jeden, prototyp służący do testów działa i jego zamocowania na podwoziu Centuriona oraz etap drugi, Stage dwa, ostateczny projekt, który miał być standardowym produktem. Pojazd otrzymał oficjalną nazwę Heavy Anti-Tank Self-Propelled Number one, czyli czołg ciężki, e, numer jeden.
Oficjalnie F V cztery tysiące pięć nigdy nie otrzymał tradycyjnej brytyjskiej nazwy zaczynającej się na literę C, jak miało to miejsce w przypadku F V czterdzieści jeden zero jeden Charioteer czy F V cztery tysiące cztery Conway. Jednak obszerne archiwa firmy Vickers z lat dwadzieścia osiem pięćdziesiąt dziewięć rzucają światło na przebieg prac nad tym pojazdem. Wyciąg z dokumentu z grudnia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego drugiego roku, udostępniony przez badacza Eda Francisa, brzmi: Projekt i produkcja wyposażenia do montażu działa sto osiemdziesiąt milimetrów na czołgu Centaur F V cztery tysiące pięć. Co ciekawe, nazwali go Centaur, a nie Centurion. Próby przeprowadzono już na poligonie w Ridsdale i stwierdzono konieczność wprowadzenia pewnych modyfikacji w konstrukcji. Zamówiono łącznie trzy prototypy. Jeden typu pierwszego i dwa typu drugiego. F V cztery tysiące pięć miał pełnić rolę ciężkiego czołgu uzbrojonego w działo sto osiemdziesiąt trzy milimetry. Dzięki temu pojazd miał zwalczać cele na dalekim dystansie, strzelając nad głowami lżejszych czołgów atakujących. Centurion został wybrany jako podstawa do konstrukcji tego pojazdu, a do rozwoju prototypów wycofano z eksploatacji trzy kadłuby w wersji Mark trzy. Poza demontażem wieży oraz wprowadzeniem kilku drobnych modyfikacji, kadłub pozostał w zasadzie niezmieniony. Grubość pancerza utrzymała się w dotychczasowym poziomie, z przednim nachylonym pancerzem o grubości siedemdziesięciu sześciu milimetrów, ustawionym pod kątem około sześćdziesięciu stopni. Napęd stanowił standardowy silnik benzynowy Rolls-Royce Meteor o mocy sześciuset pięćdziesięciu koni mechanicznych, umieszczony z tyłu pojazdu. Centurion wykorzystywał zawieszenie typu Horsemana z trzema wózkami jezdnymi typu buggy po każdej stronie, z których każdy miał po dwie pary kół. Koło napędowe znajdowało się z tyłu, a koło napinające z przodu. Kierowca zajmował miejsce z przodu kadłuba po prawej jego stronie, czyli standard z Centuriona. Działo Ordnance Quick Firing sto osiemdziesiąt trzy Tank L cztery Gun wyprodukowano w bardzo ograniczonej liczbie egzemplarzy. Według dostępnych zapisów co najmniej dwanaście sztuk. Niestety, dokładna długość działa nie jest obecnie znana, bo pracownicy Muzeum Pancernego w Bovington nie chcą dać go zmierzyć. Jednak szacuje się, że wynosiła około cztery i pół metra. Lufa była całkowicie gwintowana, a na jej długości mniej więcej w połowie umieszczono odprowadzacz gazów prochowych. Sam ciężar działa wynosił aż trzy i siedem dziesiątych tony. Jedynym rodzajem amunicji produkowanym do tego działa były pociski H E S. Zarówno pocisk, jak i łuska ładunku miotającego miały ogromne rozmiary. Pocisk ważył około siedemdziesiąt dwa i pół kilograma i mierzył siedemdziesiąt sześć centymetrów.
Łuska ładunku miotającego ważyła trzydzieści trzy kilogramy i miała długość sześćdziesiąt osiem centymetrów. W jej wnętrzu znajdował się pojedynczy ładunek prochowy, który nadawał pociskowi prędkość wylotową rzędu siedmiuset szesnastu metrów na sekundę. Oddanie strzału powodowało potężny odrzut generujący siłę o wartości osiemdziesięciu sześciu ton na metr kwadratowy, a długość odrzutu działa wynosiła sześćdziesiąt dziewięć centymetrów. Pociski H E S mają przewagę nad klasyczną amunicją kinetyczną, gdyż ich skuteczność nie maleje wraz z odległością. Działają one na zasadzie wywołania fali uderzeniowej podczas detonacji, gdy fala uderzeniowa dociera do pustej przestrzeni, odbija się i powoduje przecięcie fal, która generuje naprężenia prowadzące do rozerwania pancerza. Część oderwanej warstwy pancerza, tak zwane skaby, przenosi około połowa energii kinetycznej dalej, rozrzucając odłamki wewnątrz celu. Testy ogniowe działa L cztery na czołgach Conqueror i Centurion pokazały ogromną moc tego pocisku. W dwóch strzałach pocisk sto osiemdziesiąt trzy milimetry H E S zdetonował wieżę Centuriona, odrywając ją całkowicie, a także przeciął na pół przednią płytę wieży czołgu Conqueror. Pocisk H E S mógł także pełnić podwójną rolę. Był również skuteczny w zwalczaniu celów opancerzonych, jak i w zadaniu zniszczeń celom miękkim, takim jak budynki, stanowiska obronne czy pojazdy niepancerne. I omówmy sobie już pierwszy etap. W raporcie Ministerstwa Zaopatrzenia Wydziału Pojazdów Bojowych z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego roku zatytułowanym A F V Development Report dotyczącym opracowania pojazdu opancerzonego wyposażonego w działo kalibru sto osiemdziesiąt trzy milimetry opisano etap pierwszy w następujący sposób. Zawiera koncentryczny układ odrzutu umieszczony w zamocowanych na panewkach na podwoziu, które spoczywa na istniejącym pierścieniu obrotu wieży. Nie przewidziano ochrony dla załogi i zostanie wykonany tylko jeden prototyp celem zdobycia doświadczenia w strzelaniu tak dużym działem z kadłuba Centuriona. Przewiduje się, że chociaż obrót w pełnym zakresie będzie możliwy, to ostrzał zostanie ograniczony do wąskiego kąta z przodu po obu stronach osi podłużnej pojazdu. Prototyp powinien zostać ukończony do trzydziestego pierwszego grudnia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego roku. Etap pierwszy zbudowano jako pojazd testowy, dlatego brakowało w nim niektórych komponentów. Na oryginalnym pierścieniu obrotu wieży zainstalowano specjalnie skonstruowaną platformę. Była to solidna podłoga bez kosza wieży i jakiejkolwiek ochrony dla załogi. Działo L cztery zamontowano na sztywnym łożu i było całkowicie nieruchome pod względem podniesienia lufy. Kąt elewacji był stały.
Platforma umożliwiała pełny obrót poziomy, lecz ostrzał ograniczono do wąskiego sektora nad przodem i tyłem pojazdu. Jak podano w raporcie, zastosowano koncentryczny system odrzutu. Rura umieszczona wokół zamka działa, będąca rozwiązaniem oszczędzającym miejsce w porównaniu do tradycyjnych cylindrów odrzutu. Na platformie przestrzeń była bardzo ograniczona, a miejsce przewidziano prawdopodobnie tylko dla działonowego i ładowniczego. Działonowy siedział po lewej stronie działa na dobrze wyściełanym fotelu z oparciem. Za nim znajdował się duży regał na amunicję. Ponieważ działo było nieruchome pod względem kąta podniesienia, zastosowano mechaniczny system wspomagania załadunku, który pomagał ładowniczemu w obra-, w operowaniu bardzo ciężkimi pociskami o masie stu pięciu kilogramów, precyzyjnie ustawiając je względem zamka. Nie był to automatyczny system ładowania, gdyż brakowało mechanizmu wsuwania pocisków. Ładowniczy nie miał własnego miejsca siedzącego. Pozycja kierowcy w przedniej prawej części kadłuba pozostała niezmieniona. Jedynymi dodatkowymi zmianami w kadłubie Centuriona było zamontowanie dużej łopaty odrzutowej z tyłu oraz dużego składanego regału transportowa-, transportowego, czyli potocznie kule transportowych. Łopata odrzutowa służyła do przenoszenia siły odrzutu działa bezpośrednio na podłoże, obciążając zawie-, odciążając zawieszenie pojazdu. Był to taki swego rodzaju tylni lemierz. W pozycji bojowej łopata była opuszczona na ziemię, gdzie podczas wystrzału działo stanowiło, y, wystrzału z działa stanowiło ono oparcie, wbijając się w grunt i stabilizując pojazd. Etap pierwszy przeszedł liczne próby ogniowe. Pomimo pewnych problemów z koncentrycznym systemem odrzutu, testy uznano w dużej mierze za udane. Pracę nad projektem kontynuowano, przechodząc do budowy pojazdu w etapie drugim. I przejdźmy już do etapu drugiego. W tym samym raporcie Ministerstwa Zaopatrzenia Wydziału Pojazdów Bojowych z pięćdziesiątego pierwszego roku etap drugi oznaczony jako Stage dwa opisano następująco. Zawiera dwa konwencjonalne układy odrzutu z hydropneumatycznym rekuperatorem oraz niezależną kontrolą wysuwu lufy. Podwozie podobne do poprzedniego, lecz wykonane jako konstrukcja spawana. Zapewni się nadbudówkę ochronną dla załogi, jednak względy masowe wykluczą więcej niż ograniczony stopień ochrony przeciwodłamkowej. Projektowany jest celownik, którego korpus jest nieruchomy względem łoża działa, a ruchome wewnętrzne elementy korygują kąt celowania, elewację celu oraz kompensują odchylenie panewek. Skala zasięgu jest widoczna w okularze celownika. Przygotowano projekty układu i wkrótce zostaną ukończone szczegóły. Prototyp powinien być gotowy do marca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego drugiego roku.
Etap drugi został zbudowany w najbliższej wersji produkcyjnej pojazdu F V cztery tysiące pięć. Wprowadzono liczne zmiany względem etapu pierwszego. Najważniejszą była konstrukcja całkowicie zamkniętej wieży, przypominającej dużą skrzynię lub jak przez niektórych nazywaną stodołę. Wspomaganie ładowania z etapu pierwszego zostało całkowicie usunięte, a koncentryczny system odrzutu zastąpiono typowym hydropneumatycznym układem odrzutu. Wieża była spawana i wykonana z blach stalowych o grubości czternastu milimetrów, mając na celu ochronę załogi przed ogniem broni strzeleckiej i odłamkami pocisków. Ponieważ F V cztery tysiące pięć miał służyć jako pojazd drugiej linii, operując poza zasięgiem wrogich pojazdów pancernych. Nie wymagał grubej pancernej osłony. Dodatkowo ze względu na masę potężnego działa, podwozie i silnik nie mogły udźwignąć większego ciężaru. Wieża podzielona była na dwie części, pochyloną przednią płytę oraz całkowicie zamknięty pudełkowaty tył. Przednia płyta była pozbawiona osłony jarzma, z dużym płaskim pancerzem ustawionym pod bardzo płaskim kątem. Boki przedniej części były również lekko pochylone. Te pochyłe elementy przechodziły w pionowe ściany boczne i płaski dach wieży. Tylny segment wieży był wyższy, o konstrukcji pudełkowej z zewnętrznymi wzmocnieniami strukturalnymi. Wewnątrz tej części składowano amunicję. Łącznie przewidziano miejsce na dwanaście pocisków. Na dachu wieży znajdowały się dwa włazy dwuczęściowe oraz dwa pojedyncze peryskopy zainstalowane przed włazami. Duże tylne drzwi służyły do wejścia załogi oraz uzupełnienie, yy, oraz uzupełnienie amunicji za pomocą wyciągu i szyn. Ładunki umieszczano na szynie, a następnie wciągano do wnętrza wieży. Załoga wieży składała się z czterech osób, w tym działonowego i dowódcy. Ponieważ usunięto wspomaganie załadunku z etapu pierwszego, wymagano dwóch ładowniczych. Jeden zajmował się ładunkiem miotającym, drugi samimi, samymi pociskami. Na przedniej płycie wieży, po lewej stronie działa, znajdował się duży kwadratowy wypust, obudowa głównego celownika. Szczegóły tego celownika nie są znane, jednak sugeruje się, że mógł bazować na celowniku T Z F dwanaście A stosowanym w czołgu Panther, choć nie ma tego pewnego potwierdzenia. Wieża umożliwiała pełen obrót trzysta sześćdziesiąt stopni w poziomie, jednak ostrzał był ograniczony do wąskiego sektora przed i za pojazdem, co stanowiło zabezpieczenie wynikające z siły odrzutu działa. Podobnie jak w etapie pierwszym, z tyłu pojazdu zainstalowano łopatę odrzutową. Tym razem jednak obok niej znajdowała się ręcznie napędzana wciągarka służąca do opuszczenia tej łopaty na podłoże. Jak ktoś się zastanawiał, co to jest za wysunięte pudło na tyle kadłuba, to jest właśnie to ta wciągarka.
Etap drugi przeszedł szereg testów ogniowych. W przeciwieństwie do problematycznego koncentrycznego systemu odrzutu z etapu pierwszego, zastosowano tu hydropneumatyczny układ, który działał bez zarzutu. Podczas prób na poligonie w Ridsdale wystrzelono łącznie sto pięćdziesiąt pocisków. W raporcie z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego piątego roku Ministerstwo Zaopatrzenia podsumowało: ogólnie funkcjonowanie etapu drugiego okazało się zadowalające. I to był ich cały raport co do tego projektu. Pomimo ogólnego sukcesu projektu, F V cztery tysiące pięć spotkał podobny los jak F V dwieście piętnaście. Obawiane radzieckie czołgi ciężkie, takie jak I S trzy, na które te pojazdy miały odpowiadać, nie były produkowane w oczekiwanych masowych ilościach, co wskazywało na zmianę polityki wojskowej na rzecz lżejszych, bardziej zwrotnych i słabiej opancerzonych czołgów. Potrzeba czołgu ciężkiego z wielkim działem, takich jak Conqueror, F V dwieście piętnaście czy F V cztery tysiące pięć, po prostu malała. Zmieniały się też technologie. Duże kalibry z ogromną amunicją stawały się przestarzałe na rzecz mniejszych dział o lepszych parametrach przeciwpancernych oraz pojawienia się całkowicie nowej generacji precyzyjnych pocisków kierowanych A T G M. Projekt F V cztery tysiące pięć został oficjalnie anulowany w sierpniu tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego siódmego roku, mniej więcej w tym samym czasie co F V dwieście piętnaście. Wyprodukowano trzy prototypy i zostały one rozdzielone między różne instytucje. Prototyp Stage jeden trafił do Shoeburyness, gdzie zdemontowano wieżę, a podwozie Centuriona powróciło do służby. Jeden prototyp Stage dwa przekazano Royal Military College for Science, a drugi pozostał w F V R D E. Podwozia Centurionów prawdopodobnie także wróciły do służby. W dwa tysiące ósmym roku jeden z prototypów F V cztery tysiące pięć stał się tak zwanym strażnikiem bramy przed Muzeum Czołgów w Bovington w Wielkiej Brytanii, razem z Shermanem Grizzly. Pojazd nazwano Spud od pseudonimu Harolda Hamiltona Spuda Taylora, weterana drugiej wojny światowej i jednego z pierwszych członków programu testowego F V cztery tysiące pięć, który później był wolontariuszem w warsztacie muzealnym. Spud stał na wejściu do muzeum przez wiele lat, aż do niedawna, kiedy zakończył swoją służbę jako strażnik. Do odbudowy użyto zapasowego podwozia Centuriona Mark trzy. Firma A V Hughes zajęła się renowacją kadłuba i napędu, natomiast muzeum przygotowało wieżę i działo. Po miesiącach prac w czerwcu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Spud po raz pierwszy od dekad poruszył się o własnych siłach. dwudziestego czwartego czerwca zakończono renowację, a F V cztery tysiące pięć trafił na Tankfest, gdzie wzbudził entuzjazm publiczności. Na tylnych drzwiach wieży umieszczono nazwiska darczyńców.
W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku pojazd ma, wziął udział w pokazach pojazdów wojskowych w całej Wielkiej Brytanii. I to tyle w tym materiale. Mam nadzieję, że materiał Wam się podobał. Ja Was jeszcze raz zapraszam na istniejący serwer Discord, do którego macie link w opisie. A jeśli chcecie zobaczyć materiał czymś konkretnym, to zapraszam do podzielenia się tym w komentarzach. Ja jeszcze pozdrawiam moich wspierających i zachęcam Was do subskrybowania, lajkowania i komentowania tego filmu. Dziękuję Wam za uwagę, życzę wspaniałego dnia, cześć i pozdrawiam.